Umysł mówi, jak osiągniemy to wszystko, czego pragniemy, to będziemy szczęśliwi. Serce odpowiada, jak będziemy szczęśliwi, to osiągniemy to wszystko, czego pragniemy, a może i jeszcze więcej. Jak być szczęśliwym? Jak być bardzo szczęśliwym? Jak to wszystko działa? Ostatnio w paru miejscach mówiłem o szczęściu.
Jak być szczęśliwym?
Uczucie szczęścia, to, że czujemy się szczęśliwi, jest funkcją tego, co się dzieje w naszym życiu, na co możemy wpłynąć.
To szczęście to jest rodzaj takiego naszego osobistego, powiedziałbym górnolotnie moralnego obligo.
Jarek Guc ma szczęście być dyrektorem do spraw szczęścia, czyli zawodowo zajmuje się podpowiadaniem, co zrobić, by być szczęśliwym.
Pójść na spacer, przytulić bliską osobę.
Z reakcji ludzi wynika, że wszyscy pragniemy jakiejś prostej instrukcji obsługi szczęścia. Jest potrzeba? Jest instrukcja. Zaczynajmy.